Witajcie na kanale politycznym. Na front nadciąga zima. Spodziewane obfite opady śniegu i mrozy utrudnią działania zarówno ukraińskiej, jak i rosyjskiej armii. Jak podawał The New York Times, powołując się na wysokiej rangi urzędników w administracji Joe Bidena, rosyjskie wysiłki mogą utknąć w martwym punkcie aż do przyszłego roku. Co w takim razie z ofensywą ukraińską? Czy nadchodząca zima przyniesie spowolnienie ich postępów militarnych? Zapraszam na materiał zestawiający ze sobą trzy analizy generałów: Waldemara Skrzypczaka, Mirosława Różańskiego i Jarosława Kraszewskiego. Tak analizuje sytuację generał Waldemar Skrzypczak. Nie wykluczam, że wojna zakończy się w styczniu przyszłego roku, ponieważ rozmowy na poziomie Wielkiej Dwójki, czyli Chin i Stanów Zjednoczonych, trwają. A to te dwa państwa zdecydują, kiedy wojna się zakończy, nie działania na froncie. Moim zdaniem tej wojny wszyscy mają już dość. Ta wojna nie ma końca i mieć końca nie będzie. Wynika to między innymi z tego, że opór Rosjan rośnie. Teraz to Ukraińcy ich atakują, ale Rosjanie się wzmacniają. Jeszcze do końca października byli w głębokim kryzysie militarnym. Teraz, moim zdaniem, już z niego wychodzą, budują swoje odwody. W związku z tym sytuacja nie rozstrzygnie się na polu bitwy. Oczywiście nie ma mowy o tym, by Ukraina jeszcze w tym roku odbiła Krym, dlatego że w tej chwili sytuacja operacyjna nie wskazuje na to, aby Ukraińcy mieli dojść do tego punktu. Po pierwsze dlatego, że wojska rosyjskie wycofały się za Dniepr, nad którym się umocniły. Na tym kierunku nie pójdzie uderzenie. Na kierunku Zaporoże-Melitopol Ukraińcy cały czas próbują atakować, ale póki co to Rosjanie skutecznie kontratakują. Więc nie bardzo wiem, z którego kierunku miałoby to uderzenie armii ukraińskiej wyjść i doprowadzić do tego, aby w ciągu miesiąca Ukraińcy zdobyli Krym. Powtarzam, w rejonie Donbasu Rosjanie cały czas nacierają. Rosjanie od Siewierska aż po Awdijewkę atakują pozycje armii ukraińskiej, zmuszając Ukraińców do wzmocnienia wojska na tym kierunku, co moim zdaniem uniemożliwia Ukraińcom przeprowadzenie wielkoskalowej ofensywy. Tym bardziej, że, podkreślam, w tej chwili Rosjanie przeszli na całym froncie do obrony. Bronią się na kilkunastu pozycjach urzutowanych głęboko na wszystkich kierunkach. Tempo operacji ukraińskich znacznie spowolniło. Ukraińcy mają świadomość, że będzie im teraz trudniej. Dlatego też próbują na niektórych kierunkach uderzać, głównie na północy. Ale te uderzenia nie mają w tej chwili przełomowego znaczenia. Aktualnie ofensywa ukraińska zdecydowanie spowolniła przez to, że obrona rosyjska tężeje. Rosjanie przeszli na całym froncie do strategicznej operacji obronnej. Hasłami i propagandą nie wygra się wojny na polu bitwy, bo widzę, że media generalnie wyprzedzają operacyjne działania wojskowe. Niestety wojna to wielki wysiłek obu armii i media nie zmienią obrazu bitwy, nie zmienią losów wojny.
Powtarzam, Rosjanie przeszli do strategicznej operacji obronnej. Bronią się na wszystkich kierunkach, na kierunku Donbasu atakują, więc Ukraińcy muszą przegrupować wojska. Mam nadzieję, że Ukraińcy mają świadomość, że jedno, dwa uderzenia mogą przełamać obronę rosyjską, ale będzie coraz trudniej je przeprowadzić. Tym bardziej, że Rosjanie odtwarzają swoje odwody za północą granicy Ukrainy, na terenie Białorusi. Ukraińcy wiedzą, że ich lewe skrzydło, czyli północne, jest zagrożone uderzeniami armii Rosji, która mobilizuje się cały czas. Poza tym dodajmy, że W H O ogłosiło właśnie, że przy takich zniszczeniach infrastruktury milionom ludzi na Ukrainie podczas tej zimy grozi głód i śmierć. Może dojść do katastrofy humanitarnej. Mówiłem o tym już we wrześniu. Rosjanie dążą do wygrania tej wojny nie na froncie, ale do załamania woli narodu ukraińskiego do oporu. Zrobią to poprzez złamanie ich przed zimą. Zrobią to poprzez złamanie ich przed zimą, zniszczenie infrastruktury krytycznej, co nie pozwoli Ukraińcom przetrwać zimy. Chcą to zrobić przez zniszczenie infrastruktury krytycznej, co nie pozwoli Ukraińcom przetrwać zimy. Pozbawią ich prądu, ogrzewania, wody. Wszystkiego, co pozwala przeżyć w warunkach normalnych. Jeżeli dwadzieścia procent ludności ukraińskiej będzie dotknięta brakiem prądu, brakiem wody, brakiem ogrzewania, to już będzie katastrofa humanitarna. Nie patrzymy na procenty, patrzymy na to, ilu ludzi ona dosięgnie. To będą miliony. Tak przewiduje najbliższe miesiące i okres zimy generał Mirosław Różański. Nadchodząca zima nie zatrzyma ukraińskiej ofensywy. Jeżeli chodzi o kwestie humanitarne i egzystencjalne, to faktycznie będzie to ogromne wyzwanie dla Ukrainy i dzisiaj chyba wszyscy powinniśmy, jak to tylko możliwe, wspierać Ukraińców donacjami, wysyłaniem ciepłych ubrań, bo to jest niezwykle istotne, żeby przetrwać te najbliższe kilkanaście tygodni. Jeżeli chodzi o kwestię działań militarnych, to uważam, że zima nie wpłynie w sposób istotny na zahamowanie aktywności ukraińskiej i będziemy obserwować uderzenia zarówno rakietowe, jak i artyleryjskie, gdzie one się odbywają na duże głębokości. One nie wymagają jakiegoś nadmiernego manewru. Ten okres zimy uważam, że będzie dalej aktywny pod względem militarnym, jeżeli chodzi o działania Ukrainy. Używając parafrazy, ten generał Mróz mocno dotknie żołnierzy rosyjskich i oni będą odczuwali skutki tej zimy, co dla nas powinno być korzystną informacją. I myślę, że właśnie tak się stanie. I morale, i zaopatrzenie, i logistyka dzisiaj w armii rosyjskiej są fatalne, co skutkować będzie na pewno tym, że jednostki rosyjskie nie będą miały takiej silnej woli walki i to będzie sytuacja korzystna dla Ukraińców. Uważam, że Krym będzie celem strategicznym dla Ukrainy, a odzyskanie Krymu będzie priorytetem.
Ale pamiętajmy, że linia styczności wojsk, czyli Dniepr, który oddziela armię rosyjską od armii ukraińskiej, stanowi jednocześnie zagrożenie dla mieszkańców Chersonia i tych okolic, bo one się znajdują w zasięgu ognia rosyjskiego, jeśli taki by nastąpił. Rosjanie z kolei będą robili wszystko, aby niezbędne minimum stało się udziałem ich sukcesu, o którym oni mówili. To minimum to utrzymanie Krymu, wybrzeże Morza Azowskiego, które stanowi połączenie lądowe między Krymem a Rosją, oraz te dwie separatystyczne republiki, Ługańska i Doniecka. Cały Donbas, jak niegdyś to było planowane, miał być rosyjski. To niemożliwe, bo Ukraina posiada tam inicjatywę i prowadzi własne skuteczne działania. Rosjanie będą dążyli do zachowania niezbędnego minimum, które będą komunikowali społeczeństwu, że to jest sukces tej specjalnej operacji wojskowej. Niezmiennie uważam, że koniec tej wojny powinien wyglądać tak, że Ukraina odzyskuje swoje terytorium, także to zagarnięte w dwa tysiące czternastym roku. W pełni popieram stanowisko, że Krym powinien wrócić do Ukrainy. Nie możemy dopuścić do sytuacji takiej, nawet w dyskusji, że akceptujemy wrogie i imperialne postępowania Rosji. Jeśli to zaakceptujemy, to w perspektywie dajemy przyzwolenie na to, że może za dekadę Rosja będzie sięgała do Polski. Oto prognoza w sprawie sytuacji na froncie w czasie zimy generała Jarosława Kraszewskiego. Po pierwsze, nie łudźmy się, że po zajęciu Chersonia Ukraińcy ruszą z ofensywą na drugi brzeg. To niemożliwe. Najpierw trzeba uchwycić przyczółki znajdujące się na lewym brzegu Dniepru i przerzucić część żołnierzy, którzy będą w stanie wiązać walkę Rosjan. Którzy będą w stanie wiązać walką Rosjan. Dopiero wtedy można cokolwiek myśleć o przerzucaniu głównych ukraińskich sił. W innym wypadku będzie druga Normandia i Dunkierka. To będzie masakra. I nie trzeba do tego dużej ilości sił po stronie Rosjan. Wystarczy odpowiednia ilość amunicji. Jeśli warunki zimowe będą w miarę normalne, czyli nie będzie skrajnie niskich temperatur i śnieżyc, które utrudniają prowadzenie działań ognia artyleryjskiego, to Rosjanie zyskają przewagę. Chodzi o liczebną przewagę na froncie, bowiem pojawią się w ich szeregach tysiące nowych rezerwistów. Spora część, niewyszkolona i nieodpowiednio wyposażona, zapewne nie przeżyje, ale pozostali zostaną wprzęgnięci w rosyjskie jednostki, przez co zwiększy się siła ostrzału. Jeśli zima będzie sroga, szanse się wyrównują. Pod warunkiem, że Ukraina również na front dorzuci swoich rezerwistów. Dla Rosjan zima będzie korzystniejsza, bo będą dosypywać na front kolejne siły. Na pewno będą chcieli ten czas wykorzystać na wzmocnienie swoich pozycji. Ukraińcy mogą do tego nie dopuścić, nękając ich ostrzałem artyleryjskim i przy użyciu HIMARSów.
Będą wówczas zmuszeni cofać się ze swoich pozycji. Przypomnijmy, że linia zaopatrzenia żołnierzy rosyjskich w Donbasie wiedzie z Krymu. Dlatego Ukraińcy powinni wykorzystać jeszcze obecne warunki, by próbować je odciąć.